Cześć, dzisiejszy odcinek to test produktów, które dostałem od jednego z ketogenicznych sklepów, bo jestem bardzo ciekaw, jak niektóre z tych produktów przede wszystkim smakują. Zapraszam Was na ten odcinek. No hej, jeśli sobie myślicie, że zapomniałem o keto, bo wpada trochę odcinków w innej tematyce, albo już nie jestem na keto, to nie, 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 nie. Ja wciąż jestem na diecie ketogenicznej, wciąż jem, żywię się zgodnie z zasadami diety ketogenicznej i stąd ten odcinek. Ja od razu podkreślę, słuchajcie, że nie jest to płatna współpraca. Ta firma wysłała mi paczkę, zapytali, czy mogą mi wysłać paczkę i generalnie nawet nie miałem w planie wrzucać tego filmu em, na YouTube'a tutaj, tylko gdzieś tam na Instagramie pokazać te produkty, ale słuchajcie, tak spodobał mi się skład tej paczki, że stwierdziłem, że warto będzie ją Wam pokazać. Tym bardziej, że jeżeli pójdziecie za moją sugestią i moją opinią, to możecie kupić sobie tam ze zniżką, e, zrobić zakupy, bo dostałem też kod dla osób, które będą chciały spróbować. Bodajże FOOD FORCE Keto Kamil, ale pod odcinkiem dam Wam link do tego sklepu i też ten kod, więc będziecie mogli sobie ogarnąć. Ale wracając do tematu, słuchajcie, dostałem paczkę, gdzie nie ustalałem, co dostanę, zrobili mi niespodziankę, no i dostałem kilka produktów. No jakby zacznę tu od tych, których nie będę tu smakował, bo zaraz dojdziemy do tego, na czym będzie polegał ten odcinek. Dostałem mąkę kokosową, więc mąka jak mąka, co tu dużo mówić. Um, mąkę migdałową, wiadomo. Guma guar, bardzo spoko produkt, który y, tak naprawdę może zastąpić ten niechciany gluten w potrawach, generalnie mąkę. Guma guar często wiąże nam potrawy, trochę zagęszcza, więc jeżeli ktoś potrzebuje, no to guma guar, jeżeli nie słyszeliście, jak najbardziej polecam. Z takich rzeczy, które nie bardzo będziemy smakować, no to um, olej M C T. On jest, słuchajcie, wiele osób zawsze podkreśla, że olej M C T musi być w ciemnej butelce, najlepiej szklanej i tutaj oni spełniają ten warunek dla osób, które w tym temacie właśnie tak uważają. Ja się tu nie wypowiadam na ten temat w tym odcinku, bo to nie o to chodzi, testuję tylko tu kilka produktów, ale spoko, szklana butelka, brązowa, ciemna, myślę, że jak najbardziej na plus. Olej kokosowy, extra virgin, co my tu mamy, czy jest opisany? Tak, jest tłoczony na zimno. Myślę, że warto spróbować też.
No i produkty, których jestem najbardziej ciekaw. Ja te produkty będę dzisiaj smakował pierwszy raz na tym filmie, więc ja ich nie próbowałem. Będziecie mieli możliwość zobaczyć moje reakcje i opinii. E, jedyne co, to żeby sobie ułatwić, ja mam tutaj takie kremy, zaraz do nich dojdziemy, ale ja pozwoliłem sobie je otworzyć, natomiast ich nie jadłem, tylko sobie uchyliłem, żeby e, nie musieć wam szumieć, nie, żebym nie musiał wam tutaj szumieć, otwierać podczas odcinka. Co my tu mamy? Keto chipsy w postaci suszonej, suszonej wołowiny premium. I słuchajcie, wyglądają one tak. Oczywiście jak na mięso, no to więcej mają białka niż e, tłuszczów, no ale jak najbardziej produkt zgodny z keto. Mm, mam też dwa kremy, Choco Crunch, e, Peanut Crunch i mam jeszcze dodatek do kawy kuloodpornej, którego też jestem bardzo ciekaw, ale wszystko po kolei. Słuchajcie, zacznę od keto chipsów. Mam tutaj dwie paczki, ale to są takie same, więc otworzę pierwszą. Nie ukrywam, że jestem bardzo ciekaw tego smaku, bo ja, nie będąc na keto, zawsze lubię pochrupać sobie chipsy do serialu i tak dalej. To jeden z moich przysmaków. Okej. No dobra. Zapach. Pachną fajnie. Pachną takim fajnym, dobrym mięskiem. Naprawdę spoko. Jak wyglądają? Wyglądają tak. Mam nadzieję, że to będzie widać. Przypominają mi trochę żwacze wołowe, które daję mojemu psu. No ale w końcu to wołowina. E, no i próbujemy. Co tu dużo mówić. Jak to mięsko, trochę się je żuje. W smaku naprawdę dobre. No dobra, smak naprawdę ok. Zapach bardzo fajny. Takiego można powiedzieć trochę wędzonego mięska. Spoko, bardzo spoko. Taka żujka bardziej niż chipsy, ale smakowo jak najbardziej jestem na tak. Tym bardziej, że no to jest, słuchajcie, czyste mięsko. Jak piszą, sto gram produktu z trzystu gramów mięsa. Naprawdę fajne. Dobra, najlepsze zostawimy sobie chyba na koniec, bo myślę, że te kremy właśnie będą najlepsze. Gold Coffee Creme, Cream, jak zwał, tak zwał. Um, blend energetycznych tłuszczów oraz korzennych przypraw. Tak to wygląda.
Słuchajcie, no nie otwierałem tego. Ja dzisiaj nie próbuję tego z kawą, więc pewnie powącham tylko, bo jest już taka pora, że chyba bym był niemądry, jakbym sobie wypił kawę jeszcze z takim dodatkiem. Więc myślę, że zostawię to na inny czas. Zaraz sobie powącham, zobaczę. W ten deseń, w ten sposób chcę spróbować mniej więcej tego. No, piszą tutaj, że wystarczy łyżeczka na kubek kawy i należy wymieszać z pieniaczem czy blenderem. I mamy pyszny, energetyczny napój. Jest to połączenie zdrowych tłuszczów oraz aromatycznych korzennych przypraw na bazie masła klarowanego ghee. G. No tłuściutki, słuchajcie, słoiczek. Jest to no masło. O, nawet sobie tutaj się delikatnie ochlapałem. No, czuć masełko, rozpuszczone masło z przyprawami. Myślę, że to podbije fajnie smak kawy. Ja dam znać pewnie na Instagramie w którejś z relacji, jak to smakuje, bo tego też jestem bardzo ciekaw, ale spróbuję dopiero jutro rano prawdopodobnie. Muszę sobie tu wytrzeć, bo trochę mi się tego masełka rozpuszczonego wylało. Zaraz do Was wracam. Dobra, mamy to. Stół czysty jak u Durczoka. I przechodzimy do moich dwóch produktów, których jestem najbardziej ciekaw. Przygotowałem sobie aż łyżeczkę do tego celu. Mam tutaj, słuchajcie, ketonelle o smaku Choco Crunch. Tak to wygląda. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak smakuje, to zaraz Wam to powiem. Ha, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda, bo to też jest hit. No, wygląda bardzo smakowicie. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Nie chcę tego wylać, więc mam nadzieję, że nie przechylę za bardzo. No, ja już mam na to chęć. Patrzcie. Patrzcie, co tu się dzieje. Spójrzcie. To musi być dobre. To musi być dobre i tu chyba nie może się skończyć nigdy na jednej łyż- łyżeczce. Już nie mogę mówić, bo mi tak ślinianki pracują. Dobra, próbujemy. Nie będę przesadzał z ilością. O kurna, to jest naprawdę, wygląda to hitowo. Naprawdę, patrzcie na to. Mam nadzieję, że jest, łapie mi tam ostro i żebyście mogli to zobaczyć. Próbuję.
Hmm. Muszę zamknąć, żeby nie zjeść kolejnej łyżeczki. Słuchajcie, no co tu dużo mówić. Kawałki orzechów chrupiących w kremowej czekoladzie. To jest przepyszne. Naprawdę. Podoba mi się to. Próbujemy Peanut Crunch. Tutaj mamy, słuchajcie, na etykietce Liona. Swego czasu Lion to był mój ulubiony baton. Pokażę Wam oczywiście też, też sobie pozwoliłem otworzyć wcześniej, ale tak jak mówiłem, nie próbowałem, tylko mam otwarte, żeby tu się nie męczyć przed Wami. O, to jest trochę rzadsze. Ciekawe, czy to będzie widzieć. Mam nadzieję, że tak. Trochę rzadsze. Bardziej płynne. Też widzę, że pływają tam kawałki orzechów. Aż kot do mnie przyszedł, bo stwierdziła, że to jest takie dobre. To jak zwykle masz parcie na bycie gwiazdą YouTube'a. Przyznała rację. Spadaj na razie. Okej, idziemy dalej. Pokazuję Wam. Patrzcie. Patrzcie na to. Ha. No hit, nie? Hit. Próbujemy. No cóż ja Wam tu mogę powiedzieć. To przy próbie smaku nie może się kończyć na jednej łyżeczce, bo to jest naprawdę bardzo dobre. No hit, przepyszny to jest. To jest przepyszne. Zamknąłem to od razu, tak jak to, bo ja bym to zjadł w całości. Świetne, naprawdę to jest przepyszne. Te chipsy też zdają egzamin. Mam nadzieję, że ten wkład do kawy też będzie dobry. Słuchajcie, ja tutaj nie wychwalam, nie neguję. Powiedziałem, że mi to smakuje. Jeżeli chcecie sobie ocenić, zamówcie, wejdźcie na stronę, posprawdzajcie składy. Decyzję pozostawiam Wam. Ja po prostu chciałem nagrać sobie ten odcinek, bo dawno było coś w temacie keto, a byłem strasznie ciekaw, jak to smakuje, a ja lubię takie testy produktów. No i dla mnie smakuje. Przypominam Wam, że pod odcinkiem macie stronę ich podaną, ten ich sklep, kod rabatowy, który macie, możecie skorzystać. Food Force Keto Kamil. Być może dziesięć procent zniżki, a może więcej, nie pamiętam. Sprawdzicie, jak wpiszecie go przy zamówieniu.